Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Excelinio. I powiem wam szczerze, że no kieruję się tą moją playlistą do obejrzenia, którą sobie dodawałem, bo tam sobie w sumie piosenki mi się wyświetlały. E, no i co? Fukaj x Charlie Moncler Interludium, Preludium i tak dalej, to wszystko to tylko interludium, czyli, czyli to jest jakaś zapowiedź do epki, bo słyszałem, że Fukaj wydał epkę, no i tak, jest ta epka, ale myślałem, że to jest, kurczę, ramówka, ale to nie jest ramówka, no ale dobra, co z tego, że to nie jest ramówka, zaczynamy wszystko i wszystko skończymy najprawdopodobniej. Kurczę, tak mnie boli to, że mi się nie nagrał y, odcinek z Kinim Zimmerem, bo ta ramówka nie będzie pełna na moim kanale, bo już nie widzę sensu nagrywać tego jeszcze raz, gdyż to już słyszałem. Y, no i co? Kurczę, co do waszych podpowiedzi, co oceniać? No to tak, mm, cały czas są nowości, cały czas oceniam to, co się wyświetla i tak dalej, i tak dalej. Wszystko tam pokończymy, nie martwcie się. No ale dzisiaj akurat mam taki dzień, że za, za dużo nie mam czasu na nagrywki, dlatego pierwsze lepsze, nie? Ale Fukaja akurat lubię, więc jestem ciekawy, co to jest to interludium. W sensie, no ja wiem, że to jest prawdopodobnie jego epka, nie? Ale, ale zobaczymy. Kurde, aż się zapowietrzyłem, nie? To jest masakra. Dobra, tekst mam. Wszystko mam. W dupie. Zobaczymy. Jak mi znowu klip zamarzą, to będę musiał siąść do overlaya.
Ja siedziałem cicho, robiłem zapasy. siedem zero kilo, jak Islamu Habib. Już wielu
Siedział cicho, bo robił zapasy. Siedział cicho, nie wydawał muzyki, bo robił zapasy, żeby mieć muzykę na zapas. Coś takiego. A siedem zero kilo, jak Islam lub Chabib. Islam Makchawiw oraz Chabib. Coś tam to rosyjscy zawodnicy mieszanych sztuk walk. Oboje ważą siedemdziesiąt kilo, do czego odnosi się Fukaj. siedem zero kilo, aha. No to chyba spoko odniesienie, trochę na siłę chyba.
mnie biło, lecz żaden nie trafił. Przeraża mnie miłość, napędza nienawiść.
Okej.
Siedziałem sam na podłodze, czekałem na wyrok. Dziś leci lawiną i wszystko, wszystko się zmieniło, jak nawinął białas. Wychodzę na bis, to robią mi hałas. Płytą to nikt nie pomógł nam nadal.
O kurwa!
Chodzić to wszystko na naszych palcach i barkach. Nie na winę, że nie wierzyli mi wtedy, bo to oczywiste. Nie powiem, że ten, co nie wierzył, to już zamknął pizdę, bo to oczywiste. To pora na real talk, pora na fact check, pora na wpierdol. Ty trzymaj gardę. Wydałem na mamę i tatę moją pierwszą dużą wypłatę. Diamenty mamie, a tacie to kartie. Potem mieszkanie i drugie mieszkanie, zatrudniam przyjaciół i płacę. Tak się buduje charakter, wszystko zrobiliśmy razem, nikt inny nie
Ah!
O kurwa, jestem dumny z Fukaja. Przepraszam was, ja jestem dumny z Fukaja, naprawdę. Jak y, był taki, takim potencjałem S B M-u i tak dalej, tak w moim mniemaniu mnie nie przekonywał aż tak, tylko wiecie, zwyczajne y, tam y, pojedyncze utwory mi siadały i tak dalej. Ale tutaj, ziomek, ty dorastasz, kurwa, jakie to jest zajebiste, ty. Zajebiście, zajebiście, o to mi chodzi. Z tym, że już wielu y, go biło, lecz żaden nie trafił. Jeżeli chodzi o muzykę, to nie jestem w stanie powiedzieć, kto go kurwa kiedyś zaczepił, kiedykolwiek, szczerze. Wszystko się zmieniło, jak nawinął Białas, to jest nawiązanie do Blacka Blacka. Kurczę, powiem wam, że nie słuchałem chyba tego. W sensie, no słuchałem to pewnie gdzieś tam przypadkiem, ale tak to średnio. A, nie zatrzymałem się, wychodzę na bis, to robią mi hałas. Nie jestem do końca pewny, ale tutaj z płytką to nikt nie pomógł nam nadal i później jest nie na winę, że nie wierzyli mi wtedy, bo to oczywiste. W sensie tu chodzi o to, że ktoś nie wierzył w niego? W sensie jako, nie wiem, że ta płyta coś osiągnie i tak dalej? Bo nie jestem do końca pewny, czy tu chodzi o pewny projekt, czy ogólnie o niego, bo jeżeli chodzi o niego samego, jeżeli chodzi o artystę, no to kurczę, mieć poparcie Matczaka wtedy, to był kurwa win według mnie. Z tym, że wydał na mamę i tatę pierwszą dużą wypłatę, szacunek, zrobiłbym dokładnie tak samo. W sensie, no wiecie, kurczę, jeżeli wasi rodzice was wychowują i kochają i tak dalej, i tak dalej, no to jak zarobicie pierwszy duży papier, tak żeby wystarczyło wam na przeżycie, jeżeli jesteście już pełnoletni i gdzieś tam sobie mieszkacie od nich daleko, no to póki przeżyjecie i zostanie wam jeszcze w chuj nadmiaru, no to naprawdę możecie sprawić coś tym rodzicom, nie? To, to mi się wydaje, z, wynika z bardziej emocjonalnych, wiecie, że mama we mnie wierzyła i tak dalej, no to wiecie, później kupię dom. A jeżeli powiedzmy rodzice nie wierzyli i tak dalej, i tak dalej, no to troszeczkę postawa się zmienia wtedy człowieka.
Mieszkanie i drugie mieszkanie, zatrudniam przyjaciół i płacę. Tak się buduje charakter, wszystko zrobiliśmy razem, nikt inny nie kiwnął palcem.
Zatrudnia.
Wszystko co mam to sobie wyszarpałem, miesiącami robiłem każdy kawałek i ciągle tu Szczecin, Warszawa i Warszawa, Szczecin, jakbym zapierdalał w D H L. Solar mi mówi, że wygrindowane, no i
No i zajebiście. <laughs> Jakby, jakby zapierdalał w D H L, no. Wiecie, kurczę, ja cały czas to powtarzam, ale faktycznie... <laughs> A, nie widzicie pewnie. Yy, ale jeżeli faktycznie on sobie to wyszarpał i tak dalej, i tak dalej, i robił to z ziomkami, no to ten sukces smakuje o wiele lepiej niż jakby, kurwa, przyszedł taki, yy, nie wiem, smolasty do Oliwki Brazil i Oliwka Brazil by miała dziesięć milionów pod piosenką, bo kurwa tekst był napisany prawdopodobnie przez Smolastego, beat zrobił ktoś inny, wiecie, ona to tylko zarapowała i, i to tyle, nie? Takie industry planty. To jest naprawdę coś oczywistego, ale z tym, że faktycznie zatrudnia przyjaciół i płaci? Kurde.
Ciekawe, ciekawe jaka to jest, w sensie jaką robotę dla nich robi. Dla niego robią.
Warszawa i Warszawa Szczecin, jakbym zapierdalał w D H L. Solar mi mówi, że wygrindowane, no i ma rację.
No tak.
Wszystko to wziąłem na klatę, mocno mi siadło na banie. Co się zmieniło na amen. Prawie straciłem tu swą miłość życia. Nocami mi śniła się lina, łzy na polikach, no i krwawa ślina.
O.
Ty powiedz, kto by to wytrzymał.
Mało kto by to wytrzymał. Ale wiem, że na pewno nie tylko ty tak miałeś, nie? W sensie, no kurczę blade, to naprawdę wynika z dużo, dużo różnych aspektów na to wpływa, nie? Ale tutaj na przykład z muzyki, ale on wiedział, że brnie w to, bo dla siebie, nie? A jeżeli ktoś po prostu tak ma, no to mi się wydaje, że jest gorzej, bo nie ma motywacji w ogóle żadnej yy, z tym, ale że prawie stracił miłość życia. Ja wiem, że on nawijał o jakiejś dziewczynie cały czas, cały czas nawet na hotelu, dwójce yy, i tak, dwójce, dwójce, nie? Ale czemu prawie stracił?
Z dwudziestu artystów mi nie odpisało albo odmówiło mi fita. Moje serce już dawno umarło i je zastąpiła muzyka.
Hmm.
Zamknąłem się w sobie jak zawsze, zwierzałem się tylko na kartce. Straciłem kontakt ze światem, straciłem pamięć, nie żyłem naprawdę. Nie mówiłem o tym nic mamie, nie mówiłem o tym też tacie. Kocham was kurwa najbardziej, więc Boże, jeżeli ty możesz, to mnie zabierz najpierw.
Ej, może i przesadzam, nie? Ale y, ten wers, że Boże mnie zabierz najpierw, jest jeszcze bardziej dla nich krzywdzący niż... Y, w sensie, dobra, bo tutaj popatrzcie, jakby Fukaj stracił mamę i tatę, wcierpiałby w chuj, nie? Ale jakby mama i tata stracili Fukaja jako pierwszego, to by cierpieli w chuj. Więc tutaj, y, no albo on, albo oni by cierpieli, więc tutaj nie jest nic y, dobrego w tym wersie, to po pierwsze, a po drugie w ogóle Bedoes nawinął taki sam wers, że boi się, że straci babcię, czy tam mam, mamę, dziadka i coś tam, coś tam, więc Boże, jeśli mnie słyszysz, proszę zabierz mnie najpierw. No.
Znajdź mnie w tym. Znajdź. Znajdź mnie w tym. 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 Znajdź mnie.
Znajdź mnie w tym. Znajdź mnie. Fajne. Znajdź mnie w moich wersach, w mojej twórczości, znajdź mnie. Fajne. A co do jeszcze tych wersów, że stracił pamięć, nie żył naprawdę, stracił kontakt ze światem, no to y, też można powiedzieć, że naprawdę dużo ludzi tak ma, że po prostu żyje tak z nawyku, nie? Nie, nie są tacy obecni. I wiem, bo sam przez pewien czas takie życie prowadziłem, nie? To naprawdę nie jest nic dobrego, a raczej wyniszczającego i naprawdę dobrze, dobrze jest, jeżeli człowiek się obudzi y, przed faktycznie upadkiem. A Mm, zwierzał się tylko na kartce. Kurczę, z czego to wynika, że wszyscy artyści zwierzają się tylko na kartce, nie gadają z nikim i tak dalej, bo, bo tam wszystko, co prawdziwe, co w nim, to wrzucają na kartkę, nie? W sensie, to naprawdę aż tak pomaga? No bo nie wiem, jakby to tak pomagało, to nie tylko artyści by to robili, tylko wszyscy, a, a nie wiem, a jednak są ludzie, którzy chodzą do psychologów i tak dalej. No nie wiem. Powiem wam tak, klip był dojebany z tego względu, że nie wiem, czy na cały obraz jest nałożony taki efekt.
Zapasy.
Prawdopodobnie tak, bo widzę, że drzewa też są czerwone, ale widzicie, popatrz, <laughs> widzicie, popatrz. Tutaj tło jest zajebiste, w sensie normalne, tylko drzewa są czerwone, droga chyba też, ale tutaj auto i Fukaj są takim tym kontrastem, zajebiste to jest. Jeżeli chodzi o beat,
Na bis to robią mi hałas, płytą to nikt nie pomógł nam nadal.
jest dobry, jest dobry, naprawdę widzę w nim duży potencjał tego beatu, żeby zrobić tutaj na tym to, co zrobił Fukaj i jeszcze cztery inne jakieś style, także to jest właśnie zajebiste w tych bitach. Co do Fukaja, no kurwa, ja nie mam pytań, no ziomek co tutaj odpierdolił, naprawdę. Nie spodziewałem się, że on tak potrafi nawijać, szczerze. W sensie dobra, spodziewałem się, bo gdzieś tam kiedyś coś tam było słuchane, nie? Od niego takiego bardziej agresywnego, ale kurwa, on powinien pójść w taką naprawdę nawijkę, nie? No bo tutaj nie było żadnych, on właśnie słynie z tego, że on tutaj nie ma żadnych praktycznie efektów, nie? Tutaj nie ma autotuna, nie ma y, jakichś tam, wiecie, poważniejszych zabiegów, tylko po prostu są dwie ścieżki y, jego wokalu nałożone na siebie, nie? Y, w pewnych momentach, bądź w całości. No i to właśnie czyni go takim troszeczkę wyróżniającym się, nie? No bo jak on zaczynał wchodzić na scenę, to wtedy ludzie mówili, że on się urodził troszeczkę za późno, bo byłby po prostu faworytem, jeżeli chodzi o taki old school i tak dalej. Także no, to go czyni właśnie tym wyróżniającym się i naprawdę fajna stylowa Fukaja. Melodyczność to nie było za dużej, ale jeżeli ma być taka nawijka, to melodyczności tu nie potrzebuję w takich kawałkach. Naprawdę dojebany numer i jestem dumny z Fukaja, naprawdę. Fukaj co rozjebał całą ramówkę swoją dużo lepszą epką. A ja nie rozumiem właśnie, robią kurwa ten yy, projekt ramówka, a ten se epkę wydaje, co jest kurwa. W końcu ciary podczas słuchania czegoś od S B. Dawno tego nie czułem. Ja też, ale wczoraj był Szaran, więc nie mogę tego powiedzieć. Dla mnie to taki vibe kwiatu polskiej młodzieży, zajebisty numer Fukaj, oby tak dalej, trzymam kciuki za ciebie. Obyś ty był następnym filarem S B. No mi się wydaje, że ma największe szanse, bo Kini leci kurwa na wyświetlenia, a nie na jakąś wartość muzyczną, a tutaj Fukaj naprawdę dużo stawia na takie wartościowe piosenki, nie? I takie, które, w któr-, na które poświęcił więcej niż kurwa pięć minut, nie?
W porównaniu do Kiniego. Dla zasięgu, bo widzę, że wy chłopaki nadal robicie muzę w starym stylu. Szacun za to. Mordeczki, nagrywajcie TikToki pod to, bo to jest dobra muza. No. Dziś ostatnia matura, nowe nuty od Fukaja, tak można żyć. Dziś ostatnia matura, aha. Twoje kawałki są bardzo osobiste i bardzo autentyczne i to jest w tym wszystkim najlepsze. Myślę, że wiele z nas może się utożsamić z twoimi słowami na swój sposób. Również się zgadzam i również się zgadzam z tym, że brzmi to bardzo autentycznie. A ta piosenka, ta, <laughs> ten kurczę odcinek jest już za długi, więc ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie mnie wspomóc, zajrzyjcie do opisu. Jeżeli chcecie pooglądać mnie więcej, to zapraszam do playlisty. Do playlist. No i skomentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Siemanko.